Zagotowujemy lekko osoloną wodę, następnie wkładamy do niej białą surową kiełbasę i nie doprowadzając do wrzenia podgrzewamy 20-30 minut. Sparzoną kiełbasę wyjmujemy z garnka. W jej miejsce dodajemy poszatkowaną białą kapustę. Dodajemy listek laurowy, ziele angielskie oraz pieprz i kminek. Wszystko gotujemy na średnim ogniu jakieś pół godziny. Na rozgrzany na patelni tłuszcz wrzucamy posiekaną w kostkę cebulę i przesmażamy 3-4 minuty. Następnie oprószamy cebulę mąką i rumienimy. Do ugotowanej kapusty dodajemy kawałki kiełbasy. Następnie dolewamy zakwas żurkowy. Następnie dodajemy zasmażkę. Wszystko dokładnie mieszamy. Doprawiamy solą i pieprzem i możemy podawać. I gotowe! Smacznego!